Piekarnik BOSCH C M G sześćset trzydzieści trzy B W jeden to wyjątkowe urządzenie, które sprawi, że domowe potrawy zyskają dodatkowej magii smaku. Stylowy, biały, szklany front piekarnika sprawi, że Twoja kuchnia nabierze nowoczesnego wyglądu. Design urządzenia został utrzymany w estetyce pasującej do pozostałych sprzętów z serii Bosch Serie osiem. Spraw, by Twoje pomieszczenie było idealnie dopasowane. Wysokiej jakości wyraźny kolorowy wyświetlacz T F T pozwoli Ci na szybkie i sprawne kontrolowanie parametrów pracy piekarnika. Dzięki intuicyjnemu pierścieniowi sterującemu zyskujesz wyjątkową łatwość obsługi i szybkie wprowadzanie zmian w pracy piekarnika. W trosce o jakość Twoich potraw zaprogramowano dzięki funkcji Autopilot aż czternaście automatycznych programów pieczenia, dzięki którym możesz szybko dopasować swoje dania do odpowiednich parametrów pieczenia. Ten model posiada także wyjątkową funkcję termoobiegu cztery D, dzięki któremu możesz umieścić swoje danie na wybranym przez Ciebie poziomie, a efekty pieczenia za każdym razem będą doskonałe. Piekarnik BOSCH C M G sześćset trzydzieści trzy B W jeden. Poczuj radość z pieczenia i smakowania niezwykłych dań z bliskimi.